Nagrywamy króciutki film, aby zobaczyć, jak wygląda z nowego systemu montowania. Przyspieszamy i będziemy skręcać w prawo. Skręcamy, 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 skręcamy. Dwójeczka i do przodu. I do przodu, aby tylko jechać do przodu, nie zatrzymywać się. Jedziemy na wprost. Dzisiaj mamy do pokonania sto czterdzieści pięć kilometrów. Warszawa Puławy. Dokładnie Młynki. Gmina Końskowola. Czyja wola, czyja wola, bo to była Końskowola. Wiadukt, ładnie idzie na wiadukt. Samochód po remoncie. Wiekowy samochód, ale idzie, idzie, idzie. Idzie do przodu. W oddali widać elektrociepłownię Żerań, która ogrzewa pół osiedla, pół Tarchomina, a może więcej. Wiele nowych osiedli ma swoje nowe ogrzewanie gazowe, które jest bardzo drogo, drogie i nieekonomiczne. <clears throat> Pozwalają na to władze. Zamiast wybudować jakąś nową elektrociepłownię gdzieś w pobliżu nowych osiedli, które się znajdują po lewej mojej stronie za torami, dość daleko stąd, to budują niezależne kotłownie w tych blokach, co powoduje ogromne koszty, ogromny koszt obsługi, no i drogi gaz. Ciekawy byłbym, jakie są czynsze w tych budynkach. Przez to. Ale o tym się nie dowiemy, bo to jest tajemnica handlowa. Kup mieszkanie, będziesz wiedział, dlaczego tyle. Bo dopóki nie kupujesz, to ci mówią, że jest wszystko tanio. Aż głupio kupić. I przyznać się, że w tak tanim osiedlu mieszkamy.
Po lewej stronie jest ulica Kowalczyka, która się rozrosła niebotycznie do wielu wieżowców, budynków. Ogromnie tutaj dużo i dlatego tu powinien jeździć tramwaj. Dziwię się, że ci ludzie tu nie walczą o ten tramwaj. Tu kiedyś nie było, tylko były trzy, cztery budynki. Jeden hotel. Teraz jest nieskończona ilość oś bloków. Ogromnie dużo. I ci ludzie nie walczą o siebie. Jeśli oni nie walczą o siebie, to nikt o nich nie zawalczy. Ten program nie ma na celu rozszerzania tutaj, tylko chciałem zobaczyć, jak to się nagrywa z nowego miejsca stacjonowania, podłączenia telefonu, aby móc nagrywać. Także kończę. Dziękuję za oglądalność.